Hejka, a tutaj odcinek, bardzo przepraszam, ale no, odcinek z Toki Boki. No i ogólnie tak, to miało być o tym, że Julka przez takie dziewczyny trafiła do szpitala, no i takie tam. Dobra, zjadliśmy śniadanie, było bardzo pyszne, jak wam smakowało? No, było bardzo dobre. A ci jak smakowało? Tak, oczywiście, dobra, lećmy już, bo się spóźnimy. A, no w sumie to tak. Ach, w końcu w szkole. No, prawda, odłóżmy plecaki. Ta, jasne. Ja już. My też. Ach, wiecie co? Nie wiem, nie mam jakoś siły na to wszystko. Mam ochotę pójść do domu i tak sobie pospać głęboko. Wiecie co, ja akurat muszę do łazienki. Idzie ktoś ze mną? Tak, jasne. Hej, poczekajcie, poczekajcie. O nie. Czekajcie na nas. Dobra, Julka, leć ty tam już do łazienki, a my tutaj poczekamy. Okej. Ach, w końcu mogę odpocząć. O, ale mi się siku chce. <laughs> Co oni tam knują XD? Nieważne, niech idą się tam, no, wiesz. <laughs> Gdzie ona jest? Puk, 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 halo. Ej, nie ma jej. A, jasne, tu jest. <laughs> To będzie sztosik. Ach, wyłaź. Ej, co chcecie? <laughs> Jak to co, XD? <laughs> Miałaś tam pracę domową zrobić. Co? Kiedy niby? No, zawsze. <laughs> No co? Nic takiego nie słyszałam od was. No i co? Ale teraz robisz nam pracę. <laughs> Jesteś taka zabawna. Jak tego nie zrobisz w ciągu 30 minut? Uwaga, ale... Oj, zobaczysz, co ci zrobimy. Nic nie zrobię wam. Stój! Gdzie ty idziesz? Jak komukolwiek powiesz to, co my ci robimy, uwaga, ale pożałujesz. I to grubo. <laughs> No nie. A teraz będziesz torturowana przez nas. Co? Tak. Dobra, mocz papier tutaj. Łe, ale fu. A masz, a masz. <laughs> To jest takie zabawne, jakby śmiać się z takiego kujona jak ty. W sumie ty nic nie potrafisz. <laughs> A, no, to był sztosik. Co tak Julki długo nie ma? No, dosłownie. Nie wiem, wbijajmy tam. Julka, coś się stało? Ty płaczesz? Nie no, co wy? Jest wszystko okej, po prostu bolą mnie oczy, no wiesz. A, wyrzuć ten papier, niepotrzebny ci. Przecież takie tarcie oka tylko... Nie wiem, no, po co ci taki ten... Nie rozumiem. Dobra, idziemy. O nie? Julka, czemu wy dalej tutaj jesteście w windzie? Szybko, pod klasę! Dobra, mam plan, stara. No, jaki plan? Zrobimy tak, będziemy ją śledzić, okej? W sumie dobry pomysł. Dowiemy się jakieś, wiesz, tutaj ten, więc wygadamy to na przykład całej szkole. Genialne! Ty to masz łeb. No wiem. Dobra, o czym gadają? Szybko. Ech, a wiecie co? Ja mam alergię na kwiaty, w sensie taki zapach kwiatów. O, nienawidzę tego szczerze. Nie, no żartuję. <laughs> O, ja mam w ogóle chyba na uczulenie na takie koktajle i tak dalej. Ja tylko wodę piję, smakowe, jakieś herbaty, jakieś kole i tak dalej. Ale już inne takie, na przykład, nie wiem, takie bardziej drinki, to już nie mogę, bo mam na to uczulenie. U, to słabo. No, a ja chyba na nic nie mam uczulenia. O, dzwonek, szybko na lekcję. Ha, czyli już wiemy, jest uczulone na drinki. Zróbmy jakąś imprezę i wiesz, damy jej po cichu drinka. <laughs> Genialny pomysł. Dziewczyny, spóźniliście się, więc dostajecie uwagi. O, najlepiej. O, czemu to piąty raz w tym tygodniu? Jest dopiero środa. Bo się spóźniacie. Koniec z tym. O. Po dzwonku. Ach, dobra, idziemy. Hejka, zapraszamy was na imprezę. Tak, będzie dużo drinków i takie tam. Ale Julka ma uczulenie na drinki. A, ojej, serio? To nie będziemy jej dawać. Może wodę jakąś? Tak, może być. Może być smakowa, truskawkowa może? Jasne, jasne. Mhm. Dzisiaj wieczorem o 16. Okej, będziemy. No, dawno nie byłam na imprezce. No ja też. Ja też.
Ona mówi, że nie była na imprezę. <laughs> O, nie śmieją się. Co? Nieważne, po prostu o czym gadamy? Może w ogóle lubicie na przykład takie zapraszamy was na imprezę o 16 wieczorem dzisiaj. Ja przyjdę, ja też. No, spoko, ja też. Będzie dużo drinków i takie tam. Więc widzimy się. Bye. Ej, ja przychodzę. Ja dawno chociaż nie byłam na imprezce. No, ja też, ja też. No real, jakby. Fajnie, że ktoś nas zaprosił. No. Boże, ale to wszystko okropnie wygląda jeszcze. Ta łazienka i tak dalej. Sorry, ale musiałam to jakoś ozdobić. Dobra, cicho, bo już idą. Włączaj muzę. Ta, jasne. Hejka, już jesteśmy jak coś. To wspaniale. Hej, Julka. Hej. No usiądź, pomaluję może ciebie. Nie, dzięki. Ach, idę po drinka już. Zaraz wrócę. Dobra, i jak? To dla Julki tutaj mam drinka dla niej. O, cudownie. Dobra, a tutaj dla nich mam drinki. Jak coś, to jest sok. Ale troszeczkę inaczej smakuje. Dobra. Julka, proszeczkę, proszę, drineczek. O, dzięki. W sensie to jest sok. O, uwielbiam takie soki. Ta Ola i ty. Antek, może chcesz drinka? Nie, dzięki, nie lubię drinków. W sensie, to są takie napoje. No, wiem. Nie, nie chcę. A, nudziarz. Dobra. Jakie to dobre. Julka, wszystko okej? Nie, niedobrze. Panie doktorze, znaczy, czy będzie wszystko z nią okej? A, na pewno ją wyleczymy, ale nie wiem dlaczego ona, nie wiem, ona wymiotuje i nie wiem, źle się czuje. No i ogólnie kicha, kaszle i pewnie to jest jakaś alergia. Ma alergię na drinki. Ten drink? To jest sok przecież. Może ma na soki drink. Znaczy, może ma po prostu na drink, na sok jakieś uczulenie. Nie. A niech mi pan to pokaże.
Tak, jasne, dziewczyny to podrobiły. Jakie dziewczyny? Nieważne. Po prostu nalały tu drinka. Ej, faktycznie, ojejciu. Na pewno ma na drinki uczulenie. Tak, pewnie tak. Ale wyleczymy ją, spokojnie. No dobrze. A co z nią teraz? Ach, przykro mi to mówić, ale jest w śpiączce. O nie, to tragedia. Tak, ja zaraz przyjdę. Możesz tutaj poczekać. O nie, tylko nie to. Nie, moja Juleczka. Nie. <laughs> A, Ola? To ty? Ola! Ola! Ty się obudziłaś. Ja obudziłam się. Tak, ale wiesz co? Muszę ci coś powiedzieć. Ale może weź do łóżka ten. No jasne. Co się stało? To przez te dziewczyny. Ach, tutaj to już wiem. One są takie wredne. Ech. Nic ci się nie stało? Ale daj mi coś powiedzieć. No dobra, o co chodzi? Dziewczyny, one w szkole mnie gnębiły. Serio? Tak, ja się ich boję. O nie, ja chyba zadzwonię na policję. Nie dzwoń, będę mieć problemy przez to. Ale Julka, będziesz bezpieczna. Na pewno? Tak, na pewno obiecuję ci to. No dobra, zaufam ci. Na razie źle się czuję. I jakoś niedobrze mi. Kilka dni później. Tak się cieszę, że już jesteś zdrowa. Tak, ale nadal się kiepsko czuję. Ach, ale cieszę się, że wyszłaś z tego szybciej niż jakiś rok. A to było niebezpieczne? Oczywiście mogłaś nawet umrzeć. Ale wiesz, byłaś tylko przez 2 dni w śpiączce. Ach, chociaż 2 dni odpoczynku od nich. Spokojnie. One już nie chodzą do tamtej szkoły. Co? No tak. Dyrektor, jak się o tym dowiedział, je wypisał ze szkoły. No wiesz, wyrzucił. Oh my god, to wspaniale! I teraz ci się nic nie stanie.
Dzięki, Ola. Jej, chodźmy. A proszę, w ogóle to dla ciebie balony. Dzięki, a w ogóle czemu Antek nie przyszedł? Ech, Antkowi też coś się stało. On ma coś z nogą. Siedzi w łóżku przez parę dni. Nie jest z nim najlepiej, więc muszę też się nim opiekować. O, to przykro mi. Chodźmy do Antka. Tak, jasne. Kilka dni później Julka wyzdrowiała i Antek też wyzdrowiał. I no, już byli jakby szczęśliwi, radośni i no, lubili się, a nawet kochali, no bo no, to była kuzynka i braci, więc bardzo się kochali i lubili. I ogólnie na dzisiaj to już koniec. Oczywiście będą kolejne party i części, a także będą inne też historyjki w ogóle o innych rodzinach. Oczywiście możecie w komentarzach pisać, jaką część kolejną zrobić, bo troszeczkę nie mam pomysłów, szczerze mówiąc. Także oczywiście piszcie, a Julka, jak coś teraz do mojej kuzynki, bo ona to pewnie ogląda. Ogólnie to nie było tak w 100% o tobie, ale po prostu zrobiłam taką historyjkę, bo no akurat miałam taki pomysł. I nie wiem, czy wam się to spodoba, ale mam nadzieję, że tak. Więc no, te dziewczyny, które gnębiły Julkę, doznały nauczkę jakby wyrzucono ją ich ze szkoły i no. I ogólnie w kolejnej części może się pojawić, że jakby minęło dużo lat. Dużo. Ale tylko, że to był sen. Tylko mój sen. Oli sen. I po prostu, no, jakoś tak wyszło, że zostałam taka, jakąś taką piosenkarką, czy coś takiego. No, ogólnie znaną bardzo piosenkarką, youtuberką, coś w tym stylu. No i po prostu mi się to śniło. No i wiecie, jakieś tam konkretnie to coś takiego będzie. Więc zapraszam może jutro albo za kilka dni na tą część. Papetki!